Witam Was, widzowie, w kolejnym odcinku Zdrapki Wielkopostnej dwa tysiące dwadzieścia dwa. I e, pamiętajcie o łapce w górę sobie na kanale, a e, pamiętajcie, że, że na trzysta subów mam specjal. A ja bez głupiego gadania e, zapraszam Was do oglądania.
No i jesteśmy w
naszej zdrapce. No i dziś mamy, uwaga, dziewiątego marca. Tutaj mamy, no i zdrapiemy, no i e, e, jedziemy z tym koksikiem.
A dzisiaj mamy wesprzyj parafię, klasztor,
dzieło dobroczynne. W sensie, że jakby ktoś chciał, to może wspomóc, jak nie chce, to nie, bo to jest dobrowolne po prostu. E, no i co jeszcze wam mogę powiedzieć? E, e, no, ze zdrapki to by było tyle. E, pamiętajcie o subskrypcji na kanale, no bo na trzysta subów e, mamy specjal. No a ja się z wami żegnam, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!